Mamy problemy z drogami, musimy je naprawiać. My mamy pomysł na drogi, które naprawią się same. Specjalizuję się w szeroko pojętych materiałach drogowych i badaniu tych materiałów. W mieszance mineralno-asfaltowej, bo tak nazywamy ten kompozyt, znajduje się dziewięćdziesiąt pięć procent kruszywa i tylko pięć procent asfaltu. To bardzo mało. Nam się wydaje, że my układamy asfalt, a jego jest zaledwie tam śladowa ilość, ale to asfalt w sześćdziesięciu procentach odpowiada za zniszczenia, które znamy na co dzień, za kolejnowanie, za spękania zimowe, za spękania zmęczeniowe w okresie wiosenno-jesiennym. Dlatego my ciągle próbujemy wymyślić asfalt lepszy niż ten, który stosujemy. Pracujemy nad bardzo innowacyjnym projektem, który polega na tym, że nawierzchnia asfaltowa, która zaczyna się starzeć, zaczyna degradować i pękać, zostaje na samym początku tego procesu uleczona. Idea polega na tym, że bardzo małe kapsułki, mikrokapsułki, które zawierają w sobie pewien rodzaj leku naprawczego, znajdą się w nawierzchni asfaltowej. Po wielu latach spokojnego przebywania w tej nawierzchni może się pojawić w niej mikropęknięcie, mikrorysa. Ta mikrorysa spowoduje rozerwanie tych kapsułek, które są w tym asfalcie i po rozerwaniu wyleje się z nich środek naprawczy, który pomoże zasklepić się tej rysie na samym początku jej propagacji i powstrzymać rozwój makrorys. Mamy więc pomysł na samoleczenie, samonaprawę nawierzchni po to, żeby ona albo wcale nie uległa spękaniu, albo to spękanie wystąpiło wiele lat później niż bez tej innowacyjnej technologii. Jeśli to innowacyjne rozwiązanie rzeczywiście zacznie działać, a o tym w pełni przekonamy się przynajmniej po dziesięciu latach eksploatacji nawierzchni, to będziemy jako użytkownicy dróg rzadziej uczestniczyć w remontach dróg.